Mhm. Czekamy na kogoś. Oh my god. Dobra, ale i tak, póki jeszcze nikogo nawet nie ma, to nic. Ale jeśli ktoś wie bądź nie, no to jest ogólnie cyrk na Brookhaven, dlatego dzisiaj się znajdujemy w Brookhaven. Hejka! Elo. Oh my god, hejka! I idziemy właśnie do cyrku! Znowu. A, ej, tu są jakieś bilety. Bilety, jupi. Pozdrawiam. Wypy Wercix. Jo, ale co tu się w ogóle dzieje? E, okej. Matko. Ej, to tu jest teraz przeniesione. Nie wiedziałam. Lemoniadka. I w ogóle to drugie ym, będzie za tydzień. Chyba dziesiątego czy coś. O, okej. I w ogóle next show, czyli jakby będzie coś... Tu coś będzie. Tam w ogóle coś się dzieje, więc hejka. Um, wszyscy się tu pchają, dobra. Yy, jakby jeden strzał do tego to jest ile? Co? piętnaście bilecików. Mhm. Dobra. A tu nic. Tam coś jest w ogóle. Jupi. Co tu jest? Jedzonko, lody, jakieś słodko... What? Hejka! Ja pamiętam, jak byłam na Dniach Kępna, to też takie są... Wszędzie chyba są te samochodziki. Jo! Ta muzyczka. <laughs> Czekajcie, muszę ją sobie ściszyć. Dobra, tak. Wii. Nie no, chłopie, nie wywalaj mnie. O Boż, ile tego jest. Ale dobra. Chodźmy do czegoś innego. Na przykład na tą karuzelę. No możesz mnie poderwać na niby. <laughs> Jo, karuzela! O, aha. Aha. Dziękuję za wejście.
Hmm. Różowa. E, czemu ja się zatrzymałam? Aha, bo... Nie, to ja nie chcę. Jak ma się tak zatrzymywać co chwilę, to ja nie chcę. Tak, jest, jest update na Brookhaven taki. W sensie jest cyrk. O, no wreszcie tu nikogo nie ma, matko, dobra. E, próbujemy trafić. E, chyba mi się nie udało. Em, czy ja mam jakąś piłkę? Czy ja ją mogę sobie wziąć? Czy ja ją mam? Halo, jak ja ją mam wziąć? Aha, może ją muszę trzymać. Mm. Mhm. No gdzie jest ta piłka? Jo, jest... Aha. No ale o co chodzi? Przecież jest tu jakaś piłka. Hejka. No jest tu piłka, o co chodzi? Dobra, nieważne, nie biorę tej piłki, wezmę jakąś normalną. Gdzie ją można wziąć? No, chyba można z ekwipunku, co nie? Hejka. <laughs> Ja nie mogę gdzie... O, tu jest, ja nie mo... Można tak po prostu sobie tą piłką rzucać? Czy ja trafiłam? Dobra, nieważne, spróbuję tu. Rzucam. O matko. Co tu się dzieje? Nie wiem, nie umiem tego robić. <laughs> Co to nie wnikać? <laughs> Ja nie mogę. To jest kino. No. No jestem online. Czekajcie. O Boże. Dobra. Co tu jeszcze jest w ogóle? Bo nie wiem. Nie widzę tu nic za bardzo. Ten show tam ma być. Za dwanaście, a gdzie jest niby ten show? Excuse me? Um, okej. Tu będzie też za siedem dni, tu jest jakiś V I P. Mm, to nie mnie nie stać. <laughs> y, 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 dobra. A tu coś jest. A co to? A to trzeba... Mhm, chwila. Balon. Balony! Jest jeden. Jeden mam. Jeden. I jeden mam, drugi mam. Trzeci, cz... nie, ja tego nie umiem. Czwarty, piąty. Ile to mi... Co, co to było? Em, widzowie, czy ja tego nie rozumiem? Aha.
Kolejny, kolejny, nie, kolejny teraz. A tu coś jest... Aha. Ej, to ile ja już nadal mam zero biletów? To oszustwo jakieś. X D. No trochę mnie laguje. Pam. Wii, balon. Nie, ja widzowie tej gry nie rozumiem. Nie dostałam żadnych biletów. A nie, jednak dostałam coś. trzydzieści biletów mam. trzydzieści. Hejka. Pam. Ej, tu, a tu coś, tu, mhm. Jo! Ej. Um, um, a tu? Za siedem dni. Ja mam tylko trzydzieści, czemu to jest takie drogie? Czy, why? Czemu to jest takie drogie? A co to jest? Mhm. Aha, dobra. Jeszcze raz musimy te balony, bo nie da się po prostu. Balon. Kolejny balon, kolejny balon, kolejny balon, yy, kolejny tam. Yy, kolejny, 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 kolejny balon. O matko, ile tu dobra. Kolejny, kolejny, kolejny. No, te balony nie są jakoś super, widzowie. Ale jeszcze, yy, czekajcie, jeszcze dwadzieścia pięć sekund. I dostaniemy jakąś niby nagrodę. Yy, Ja dostałam wcześniej trzydzieści. Co? Jak to trzydzieści? Przecież ja zbi- jak jednego ja zbiłam balon więcej. Em, dobra. Kolejny balon. Um, kolejny. I znowu trzydzieści. Mam już sześćdziesiąt tych, tych moich y, ticketów. <laughs> Tu te piłki, ale ja nie wiem, jak one mi niby mają zaliczyć. Dobra. Mm, nie wiem, może mi zaliczają. Nawet nie wiem, czy ja tam trafiam. Hejka. No chyba trafiam. Chyba. Ja się bliżej. Nie, no bo to gdzieś tam leci. W górę. <laughs> Dlaczego? No nie, ale ja nie wiem, może to stąd trzeba wziąć tą piłkę, czy trzeba mieć jakąś specjalną, czy co? O, tu są balony, ale... Aha! Ej, chwila. Jeden, dwa... Aha, bo tu musi ktoś stać, żeby jakby... Mm,